Jan Śpiewak pozywa Kubę Wojewódzkiego i Janusza Palikota. Ale dlaczego? O tym dziś w rozmowie dnia Adam Bysiek. Zapraszam. Państwa i moim gościem jest dziś pan Jan Śpiewak, socjolog i działacz, działacz społeczny. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Janie, chodzi o reklamę alkoholu w sieci. Przyznam panu szczerze, że o ile wspieram państwa działania w dążeniu do tego, by ludzie mieli dach nad głową, mm, widzę pana za, państwa zaangażowanie w pomoc zwykłym obywatelom, o tyle naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć tego pozwu i tego zainicjowania postępowania karnego przez państwa w związku z zamieszaniem na Facebooku postów, na które w końcu Facebook pozwala. Każdy z nas może wykupić reklamę, może uiścić opłatę i reklamować co chce.
Panie redaktorze, to e, trochę kilka sprostowań, tak? Po pierwsze, ja żadnego pozwu wobec pana Palikota ani Wojewódzkiego nie wystosowywałem. To Janusz Palikot mnie pozwał na sto tysięcy złotych, ten wielki obrońca słowa, ten libertarianin, ten wielki piewca kontrowersji, sam wykorzystuje sąd, żeby mi zamknąć usta i to był efekt mojego zawiadomienia, które złożyłem jako obywatel na
Czyli złożył pan zawiadomienie.
ale do prokuratury. To nie jest pozew, to są zupełnie różne rzeczy, panie redaktorze.
Tak. Ale w wyniku tego oni staną przed sądem, bo to się panu nie podobało.
Złożyłem zawiadomienie do prokuratury, bo jest to karna e, sprawa, bo panie redaktorze, no jakby ja nie rozumiem, no to pan, co pan powiedział, to bym powiedział, no nie no, Facebook, Instagram to są e, obszary wyjęte spod polskiego prawa, to jest w ogóle dziki zachód, tu się w ogóle przepisy nie aplikują. No nie, panie redaktorze, prawo obowiązuje na terytorium całego kraju, nie ma tak, że jakaś wielka korporacja z Kalifornii to może sobie robić co chce w Polsce, wypraszamy sobie, nie jesteśmy jednak kolonią. I mamy przepisy prawa i oczywiście można dyskutować o tym, czy te przepisy prawa są adekwatne, czy trzeba je zliberalizować, czy trzeba je bardziej zaostrzyć, ale mówienie, że <laughs> prawda, mamy nie przestrzegać przepisów prawa, bo są na, bo, bo jesteśmy na Instagramie albo na Facebooku, no jest to logika, która muszę jako obywatel, radny, socjolog, doktor, muszę odrzucić i potępić taką logikę, panie redaktorze.
Nie, no panie, panie nie, ale... Panie Janie, ale w takim razie po kolei. Ktoś, kto zakłada konto na Facebooku, godzi się na regulamin tego Facebooka. Jeżeli coś nie jest zabronione, to znaczy, że jest dozwolone.
Ale on nie jest nad polskim prawem.
Nie no, panie Janie, chwila.
Panie redaktorze, no ale regulamin Facebooka nie jest nad polskim prawem.
Gdyby to było nielegalne, to mówię o indywidualnej decyzji jednostki, która zakładając tam konto, zgadza się na ten regulamin.
No o czym pan rozmawia, mówi, no.
Gdyby ten regulamin nie był zgodny z polskim prawem, to Facebook w Polsce by nie działał.
Okej, ale, on, ale zgadzamy się, że regulamin nie, ale regulamin nie jest nad polskim prawem. Ja się zgadzam, że mamy problem z Instagramem i, i z Facebookiem, czy z YouTube'em, czyli mamy problem z, mamy problem z korporacyjnymi e, korporacjami, które nie przestrzegają w Polsce prawa i nie przestrzegają polskiego prawa.
To czemu pan ich nie skarży, a tych, którzy korzystają z tej wolności słowa?
I oczywiście to jest problem, też nie płacą podatków, prawda, w Polsce albo płacą bardzo niewielkie te korporacje technologiczne. One mają gigantyczną władzę nad nami, a nie mają żadnej odpowiedzialności. Nie popeł-, nie, ja się zgadzam, że trzeba na pewno do, dokręcić im śrubę, nie mam co do tego żadnej wątpliwości. Jeśli o to panu chodziło, to tak, absolutnie się zgadzam. Koniec z łamaniem prawa przez te korporacje, koniec z unikaniem opodatkowania, to się wszystko powinno zmienić, ale na razie ja korzystam z możliwości, jakie daje mi prawo, czyli ścigam konkretnych emitentów reklam za konkretne przestępstwa, a takie przestępstwa popełniali Palikot i Wojewódzki.
A czy na razie ściga pan Kubę Wojewódzkiego i pana Palikota. Natomiast ja sprawdziłem na poczet tej rozmowy w ramach researchu, panie Janie, tak, na TikToku ponad sto trzydzieści reklam Dilda, na Facebooku osiemnaście reklam w, w kategorii wiekowej szesnaście trzydzieści dwa wibratorów. Gdzie jest konsekwencja pana walki? Czemu pan też tych ludzi nie pozywa?
No a są jakieś przepisy, y, które zakazują reklam wibratorów? Jest prawo, które to zakazuje?
Jeżeli one są prezentowane w kontekście pornograficznym, a w takim są, to tak.
No ja nie wiem, no jeśli są w kontekście pornograficznym, to mam nadzieję, że pan też złożył zawiadomienie. Ja takich rzeczy nie widziałem. Panie redaktorze, złożył pan zawiadomienie?
Znaczy nie, ponieważ ja i pan jestem, jestem za, za pewną wolnością. Jeżeli akceptuję regulamin, uiszczam opłatę, to, to...
Nie, ale panie redaktorze, ale pan miesza ciągle dwa porządki aksjologiczne. Pan miesza porządek karny przepisów prawa z jakimiś własnymi opiniami. No bądźmy poważni.
Nie, panie Janie, ja
To, że pan uważa, że powinno móc się reklamować narkotyki, używki, w ogóle wara nam od tego, to jest i coś innego od tego, że przepisy prawa w Polsce stanowią o tym, że jest to zakazane, jest to przestępstwo. Jeśli pan zobaczył przestępstwo w postaci, jak panu się wydaje, pornografii, tak, reklamowanej dla dzieci, no to to jest ciężkie przestępstwo. Ja tego nie widziałem, rozumiem, że to jest przestępstwo, to mam nadzieję, że pan podjął kroki i ruchy. Tam, gdzie jest łamane prawo, tam reaguje. W przypadku alkoholu mamy od y, po, około półtora roku zalew tych reklam, łamane są te przepisy, łamane są i łamana jest ustawa na gigantyczną skalę i my nie jesteśmy po prostu krajem trzeciego świata, tak, żeby na takie rzeczy przyzwalać i każdy obywatel, który ma, prawda, e, troszczy się o słabszych, troszczy się o osoby, które wychodzą z nałogu, troszczy się o osoby, które są w nałogu, o młodych, na których taka reklama e, działa nie, dużo silniej, na ludzi, którzy są w różnych kryzysach psychicznych, tak? Po to zakazaliśmy tej reklamy alkoholi, żeby właśnie chronić te osoby przed manipulacją, przed tym, żeby sięgały do...
zakazaliśmy jej w konkretnych ramach. Dos- pan śledzi Facebooka, pan tam rzesze fanów, również ja pana obserwuję i widzę pana poczyniania. Z częścią się oczywiście z nich zgadzam, do części mam pewne zastrzeżenia, natomiast pytam pana, no przecież nie tylko i wyłącznie koncern Palikota i Wojewódzkiego reklamuje alkohole w taki, a inny sposób. Są też szwedzkie koncerny wódki, jej litera zaczyna się na A.
No tak. A tak, tak. I setki tych zawiadomień, i setki tych...
Jest też Wolnopol.
Setki tych zawiadomień poszło do prokuratury.
I pan ich nie pozywa.
Nie, ale, ale jakby ja udostępniłem wzór zawiadomienia i liczę, że jak pan zobaczy takie, taką reklamę, która gdzieś tam, prawda, łamie prawo, to pan złoży takie zawiadomienie. Ja wysłałem takich zawiadomień, już nie przypomnę sobie parę, tak? Jedno z tych zostało podjęte przez prokuraturę. Wiem, że moi obserwujący i wiem, że ludzie z innych, że tak powiem, po prostu z Polski składali tych zawiadomień setki. Była interpelacja pani posłanki Matysiak na temat tego, ile prokuratura dostała takich zawiadomień, ile ścigała. Nie dostała praktycznie żadnej odpowiedzi na to po pół roku. I więc teraz my robimy kolejną akcję i zapraszam, posprzątajmy alko kropka p l, tam jest wzór zawiadomienia, tam są adresy prokuratur rejonowych, widzicie reklamy alkoholi, zgłaszajcie do prokuratury i ścigajcie tych ludzi, tak? To są ciężkie przestępstwa, z którymi należy skończyć i liczę na to, że prawda, prokuratura przestanie, przestanie ignorować te sprawy. No tak jak mówię, ja wybrałem kilka tych spraw, nie mogę składać zawiadomienia w każdej sprawie, ale to jest właśnie siła społeczności. Tak jak wszyscy, dużo ludzi będzie składać, to się tego, tego problemu, mam nadzieję, wreszcie pozbędziemy.
Ale, panie, ale siła społeczności też pokazuje Janusz Palikot i Kuba Wojewódzki, którzy również w, w kilku tysiącach komentarzy pod postem między innymi Janusza Palikota uderzają też w pana działania, więc no musimy to jakoś zbilansować. Skąd, panie Janie, słowo pyszczuszki salonu? Nie jest może tak, że pan wykorzystuje te dwa nazwiska po to, by no, w nieformalny sposób, ale jednak rozpropagować działania swojej nowej strony portalu? No bo jednak Kuba Wojewódzki, patrzę w Google Trends, jedno z czterech nazwisk najlepiej klikających się od kilku lat. Palikot również, no, pozycja numer siedem.
Ale jak, jakiej mojej, jakiej mojego portalu?
Powiedział pan puszcz, pyszczuszki, pyszczuszki. To był jeden z pana, jeden z pana wypowiedzi. Pyszczuszki z salonu.
Pieszczosz.
Pieszczo, tak, przepraszam, pieszczo, ma, ma, tak, pieszczoszki z salonu.
Pieszczosz.
E, no to jest chwytliwe hasło, które...
Ale jakiej pan, ale jakiej pan stronie, o jakiej pan, panie redaktorze, o jakiej pan stronie czy portalu promo, promocji pan mówi, bo rozumiem, że stoi za tym, imputuje mi pan, że działam z niskich pobudek, więc chcę posłuchać, z jakich pobudek się działa.
Mhm. Google Trends, Google Trends. Nie, ja pytam, panie, ja pytam.
Nie wierzę w tę rozmowę.
Pytam pana, czy nie jest tak. Pytam, czy nie jest tak.
Nie, nie jest tak. Nie, nie jest tak. Nie jest tak. No to jest oczywiście to jest dość obraźliwe, co pan teraz mówi, tak? No ja, tak jak mówię, przepisy prawa respektuję.
Pytanie chyba nie obraża.
Jestem zdumiony, że, że, że redaktor pracujący w Polsce może tak przychodzić do, do porządku dziennego nad popełnianiem tak ciężkich przestępstw i mnie atakować z tego tytułu. No i mam nadzieję, że również Janusz Palikot, pan zaprosił Janusza Palikota, mam nadzieję, że będzie się tłumaczył z tego.
Ale proszę panie Janie, które pytanie pana zaatakowało? Czy, zadając pytania, nie, nie, nie atakuję pana. Zadając pytania, oczekuję odpowiedzi. Nie jest to forma ataku, tylko forma uzyskania od pana wiarygodnej odpowiedzi.
No, a ja panu odpowiadam, pan myli fakty. Pan nie, nie zna podstawowej terminologii, pan myli pozew z aktem oskarżenia, pan e, źle mnie cytuje, pan imputuje mi jakieś moje rzeczy. No, panie redaktorze, nie odrobił pan pracy domowej przy przygotowaniu się do tej rozmowy, to na pewno, ale e, tak jak mówię, bronimy prawa, będziemy respektować prawo. E, mam nadzieję, że ta, te nielegalne reklamy się skończą. Palikot, Wojewódzki, w mojej ocenie, e, uczynili z tego po prostu rdzeń swojej działalności biznesowej świadomie na popełnianiu przestępstw. Jest to kartel alkoholowy i mam nadzieję, że będą ścigani. Będziemy obserwować, czy zamieszczają kolejne reklamy alkoholu na swoich profilach. To już są kolejne przestępstwa. Te grzywny się będą sumować.
I no liczę na reakcję T V N-u i, i, i polityki, tak?
A czy myślę, że myślę, że to, czy jest to przestępstwo, o tym rozstrzygnie sąd i prokuratura, a nie, a nie Jan Śpiewak.
No bo to jest jednak, to jest jednak człowiek. No tak, ale jakby ja nie mam wątpliwości, że to jest przestępstwo, nie mają wątpliwości.
A pan już nazwał ich kartelem.
Nie mo-, no, no, no kartele alkoholowe, tak, no to są, to są, to są, to są, to są legalne narkotyki, no tak, proszę pana, no jakby oni sprzedają legalne narkotyki. Ja, ja z powodów kulturowych alkohol jest w Polsce legalny i jest to część naszej tradycji, kultury i tak dalej, ale nie można zapominać, że to jest narkotyk, tak, bardzo silny, porównywalny jedynie właściwie do heroiny i do kraku, jeśli chodzi o szkodliwość i siłę uzależnienia i, i siłę niszczycielskiego tego, więc e, e, ludzie, którzy robią w tym biznesie, już są dla mnie moralnie tak dwuznaczni, a jak używają do tego reklamy jeszcze targetowanej do ludzi bardzo młodych, no to już nie są dwuznaczni, no tylko są po prostu kryminalistami, których mam nadzieję dosięgnie wymiar sprawiedliwości. E, oczywiście to są niskie kary dla tak bogatych ludzi, ale, ale tak jak mówię, już każda teraz kolejna reklama na ich profilach to będzie kolejne przestępstwo, no więc liczę na to, że, że, że po prostu to będzie sygnał wysłany do całego tego światka, żeby się opamiętał, żeby przestał łamać życia ludziom słabszym, żeby przestał krzywdzić ludzi w pogoni za pieniędzmi, za mamoną, za chciwością, za własnym ego. Obaj ci panowie powinni zniknąć z przestrzeni publicznej, a, Jan, a pan Wojewódzki, który jest bohaterem T V N-u i Palikota, i, przepraszam, i, i platfo-, polityki, czyli takich dwóch mediów, można powiedzieć tak, które walczą o praworządność, o demokrację, no liczę się, no mam nadzieję, no, że, że jednak przestanie tam, tam pisać i przestanie być, robić programy.
Ale panie, ale pan mówi, pan mówi o, ale pan mówi o biednych ludziach manipulowanych przez Kubę Wojewódzkiego i Palikota.
Oczywiście.
Ja tylko przypomnę, panie Janie, że w końcu to ta spółka tych dwóch panów zebrała już w trzech transzach w ramach tak zwanych tokenów, czyli inwestycji, kilkadziesiąt milionów złotych. No jak rozumiem, to nie bezdomni wpłacali ani menele lub żule te pieniądze na ich konto, tylko robili to ludzie, którzy, których na to stać, którzy chcą zainwestować, czyli mają jakąś pulę środków, inwestują je w ich zdaniem dochodowy biznes. No, czy się mylę?
No K N F się przygląda tym transakcjom, jakby zobaczymy.
No i póki co nic nie znalazł.
No, panie redaktorze, no z tego co wiem, to tydzień temu nie spłaciła obligacji spół, jedna ze spółek e, Palikota i, i Wojewódzkiego, czy samego Palikota.
Czy to jest przestępstwo?
No nie, ale pan mówi o, pan mówi teraz o działalności gospodarczej, biznesowej.
Nie, pytam o...
No to mówię panu, że jest ona, wywołuje wątpliwości, e, więc proszę mnie tutaj też nie, e, no, no, proszę trzymać jakiś porządku w tej rozmowy. Tak, ja nie mówię, że jest przestępstwo, mówię, że to, że ktoś inwestuje w biznes, ktoś, kto inwestuje w biznes, to, nie, to samo w sobie nie jest przestępstwo.
Zapy zap...
Tak jak panu mówię, ten biznes był oparty na popełnianiu przestępstw, reklamowaniu alkoholu w internecie. I to, że ktoś inwestuje w taki biznes, no co, co poradzę? No, moja rola jest od tego, żeby po prostu prawo było przestrzegane, żeby panowie ponieśli konsekwencje, a K N F-u rola jest tego, żeby sprawdzić, czy no, te, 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 te pożyczki, te, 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 te odsetki i te wszystkie rzeczy, które te tokeny, nie wiadomo co, ja się na tym nie znam absolutnie, brzmi to dla mnie dziwnie i podejrzanie, żeby sprawdzić, tak? Ale to nie jest moja rola. Moja rola jest przede wszystkim takim, żeby Kuba Wojewódzki i Palikot przestali popełniać przestępstwa.
Mówi pan o pracy domowej, której mam nie odrobić. Sprawdziłem dwieście dziesięć filmików Janusza Palikota i wszystkie Kuby Wojewódzkie, które były związane z marką, nie będę cytował nazwy, hashtag chodzi o Nazwę piwa na literę B, ostatnia to litera H, państwo możecie się domyślić. I wszystkie te filmiki nie były, z tego co widziałem, e, widziałem pajdę chleba smarowaną masłem i posypaną szczypiorkiem. Widziałem także, panie Janie, robienie żurku na zakwasie i serwowanie do niego jednego kieliszka, jednego z alkoholi wysokoprocentowych marki Janusza Palikota. Pan mówi o tradycji, że alkohol jest częścią polskiej tradycji. No jest, nie da się ukryć. Nie da się ukryć też, że ma pan rację, gdy mówimy o tym, że jest on w piramidzie najgroźniejszych używek, na miejscu na, w top trzy tych używek, tuż przed krakiem, za krakiem i za heroiną. Ale skoro jest to element tradycji, to może warto pani w takim razie, idąc tropem tej pokrętnej logiki, pozwać i Makłowicza, który na antenie T V P, teraz też na antenie własnego kanału na YouTubie, będąc w Tajlandii, gotuje krewetki i robi je na winie, po czym butelka wina stoi obok. To jest też pana zdaniem reklama alkoholu?
Pa-, panie redaktorze, reklama jest bardzo jasno zdefiniowana, tak? Jeśli jest, byłaby etykieta tego wina i byłaby to, prawda, widać by było, że to wino jest, no nie wiem, no ja, panie redaktorze, ja nie wiem, nie znam się na tym, nie oglądam telewizji, pan, zazdroszczę, że pan, pan tyle czasu, żeby oglądać.
No jest.
Jeśli tak było, że reklamowano konkretne wino w programie Makłowicza, w telewizji ogólnopolskiej, to jest to skandal, tak? No to jeśli tak było, ja nie wiem, no mi się wydaje, że jednak oni nie reklamują konkretnych win, tylko raczej przepisy, prawda, przygotowują na winie.
Znaczy, wie pan, myślę, że dla każdego internauty normalne jest to, że ktoś, że ktoś gotując, używając jakiegoś trunku, po prostu go kładzie i nie myśli o zapisach dziesięciu ustaw na temat tego, czy to jest reklama, czy nie.
Tak mi się, tak mi się raczej wydawało. No ale panie redaktorze, no czy pan jest, pan, pan, czy pan rozumie, czym jest różnica między gotowaniem i używaniem jako składnika czegoś, a reklamą czegoś, tak?
No błagam pana. No ale Janusz Palikot to robi. No gotuje, te, gotuje swoje dania u siebie w domu pod Lublinem i obok stoi butelka jego wódki.
Dobra.
No,
Panie redaktorze, no ja nie wiem, bo to jest rozmowa, jak, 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 przepraszam, no ale to jest poniżej, poniżej pewnego poziomu rozmowa.
no zderzam z panem też to, o czym piszą internauci.
No, jakby...
No panie, nie naprawdę. Ja rozumiem, że fajnie dyskutować sami swoimi zwolennikami, ale na Facebooku jest też grupa tysięcy ludzi, którzy z panem się nie zgadzają.
No, ale, ale proszę pana, były, była, jest moja opinia, tak? Jest opinia prokuratury, jest opinia biegłych, jest opinia bardzo wielu ludzi, którzy obserwuje profil Palikota, tak? Widzimy te reklamy. Może pan sobie wejść do Instagrama, na Facebooku i zobaczyć, ile Palikot zamówił płatnych, sponsorowanych postów ze swoimi reklamami. Panie redaktorze, znowu pan nie zrobił pracy domowej, znowu pan mi każe się tłumaczyć.
Wchodzę, panie Janie. Właśnie sprawdzam teraz.
Więc o czym pan mówi?
Nie, ja tylko pana pytam, panie Janie.
On wydaje, on wydaje hajs, setki tysięcy pewnie wydaje nie tylko zamieszczając posty na swoim Facebooku, Instagramie, ale też wykupując. Więc oczywiście możemy zrobić lo- z logiki damy lekkich obyczajów. To pan robi na tej antenie od piętnastu minut. Bardzo kiepsko panu to wychodzi. Palikot też to robi. Ale Polacy nie są idiotami. My nie będziemy się zgadzać na robienie z nas idiotów przez kartele alkoholowe.
Panie Janie.
I proszę pana, przepisy ustawy są jasne. To nie jest tak, że on sobie coś gotuje albo coś. On reklamuje swoją wódkę, swoje piwo, swoje coś tam, łamie przepisy.
Gotuje. Prosiłem, żebym zerknął na jego fanpage'a i widzę między innymi post, który odnosi się do pana działań i czytam w nim opinię, pan mówi o Polakach, którzy są takiego samego zdania jak pan. To czytam jedną z opinii. Byli już tacy w naszym kraju, którzy chcą, by nie byli, było niczego, to Kononowicz. Ma, jaki Kononowicz, takie lata. Pozdrawiamy, małpa Jan Śpiewak. Donosiciel Jan Śpiewak złożył, złożył kolejne zawiadomienie do prokuratury. Panie Januszu, jesteśmy z panem. Polubień dwanaście i pół tysiąca. To, to też są zwykli Polacy.
Tak.
I też się nie godzą z tym, jak pan nazywa Janusza Palikota dzisiaj tutaj kartelem. No, myślę, że pana słowa dzisiaj będą szeroko cytowane, bo jeszcze no tak daleko nikt się nie posunął, żeby przed wyrokiem sądu ferować wyroki. Pan mówi, że to jest, że to jest przestępstwo, a o tym decyduje sąd. Znaczy w pana mniemaniu to jest hipoteza o tym, że to mogło być przestępstwo. I tak, rozumiem, że pan mógł tak się powiedzieć, ale że pan definiuje z góry kryminał, przestępcy i członkowie kartelu, no chyba nie przystoi.
Mam inne zdanie na ten temat.
A jakie?
No właśnie takie, no. <laughs> Jak powiedziałem, panie redaktorze, naprawdę. Skończmy już tą rozmowę, bo jakby jest to dla, obrażające na inteligencję naszą i naszych widzów.
No myślę, że nie, że pytałem pana o to...
A prokurator, prokurator z, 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 będzie, tak, sformułował zarzuty prokuratorskie, będzie akt oskarżenia. Był skazany przed chwilą pan Misiewicz za reklamę wódki na Twitterze. Nie mam wątpliwości, że oczywiście, że jeśli nie trafi się naprawdę, coś wydarzy się bardzo dziwnego po drodze, że panowie Palikot i, i Wojewódzki zostaną skazani. Nie mają co do tego wątpliwości, tak jak mówię, biegli, powołani również przez tego, nie ma co do tego wątpliwości i szereg instytucji, że są to przestępstwa, tak na czele z U O K I K-iem, na czele z Centrum Przeciwdziałania Alkoholizmowi. Jeśli pana redaktora nie przekonuje fakt, że ktoś wykupił na Instagramie i Facebooku płatną promocję swoich postów i że pana to nie przekonuje, że to jest reklama, no to nie wiem, no, no to ja rozumiem, że
Nie, to, ale, no, ale oczywiście to, to jest reklama, to mnie przekonuje, ale uważam, że skoro ta reklama nie jest w tym regulaminie zakazana, jeżeli, jeżeli e, Facebook, e, tak rozumiem, jeżeli działałby on poza granicami obowiązującego prawa, to, to Polska powinna ukrócić ten proceder. Więc ja nie rozumiem, czemu pan pozywa odpowiednie jednostki, które korzystają z tej pewnej wyrwy, luki prawnej, bo to nie ulega wątpliwości, a nie walczy pan z Facebookiem.
nie ma żadnej luki prawnej. Jaka jest luka prawna?
I pytanie, czy
Jaka jest... Proszę mi powiedzieć, jaka jest luka prawna?
taka, że regulamin Facebooka na to pozwala, a każdy płatny post, o czym pan doskonale wie, przechodzi proces weryfikacji.
Ale uważa pan, że regulamin Facebooka jest nad prawem polskim?
Nie, tak nie uważam. Mówię, że jest pewna luka, skoro na to prawo pozwala, by taki regulamin działał, a prawo polskie jest, wiedzie prym nad, pra nad prawem Facebooka, no to coś tu chyba nie zadziałało.
No. Panie redaktorze, tak, no tak jak powiedziałem, Facebook, Instagram, już to powiedziałem, każę mi się powtarzać. Działają poza prawem, nie przestrzegają polskiego prawa, nie płacą podatków w Polsce, trzeba ich, je, te, te, tych gigantów technologicznych na pewno docisnąć i liczę na to, że tak się to wydarzy, ale nie zmienia to faktu, że emitentem tych reklam jest w świetle prawa, są ludzie, którzy te, zamieszczają na tych portalach, tak? Czyli pan Palikot, pan Wojewódzki, nie ma wątpliwości do tego, że jest to reklama, zapłacili za to nie wiem ile złotych, pewnie zostanie to ustalone, więc jakby, więc to, że regulamin przez Facebooka dopuszcza, czy nie zakazuje reklam, bo chyba raczej chodzi o to, tak, że nie zakazuje reklam alkoholu, nie zmienia w nic z tego.
Więcej weryfikuje każdą z nich pod kątem tego, czy nie łamie tego regulaminu, jeżeli jest to płatna promocja.
No, no, ja zgłaszam każdą reklamę i tak jak mówię, zgłosiłem parę tych osób, no i jakby i dałem przykład i udostępniłem stronę i z tego, co się orientuję, to setki osób złożyło zawiadomienia na proku-, do prokuratury, no. I, i liczę na to, że prokuratura, tak jak powiedziałem, że będzie składać te sprawy do sądów i one będą, będą wymierzane grzywny, tak? Niewiele, nie, pół miliona to nie jest, można powiedzieć, specjalnie dużo, ale jak się posypią, to się zaczną zachowywać w porządku już, mam nadzieję, nasi inspektorzy.
Jeszcze, panie Janie, ostatnie krótkie pytanie i też proszę o krótką odpowiedź, mamy bardzo mało czasu. Czy pan jako działacz społeczny próbował podjąć jakieś społeczne dyskusje z panem Palikotem, z panem Wojewódzkim, czy od razu poszedł pan z tym do prokuratury? Czy była jakaś chęć pana strony, by podyskutować, podjąć pewne mediacje z nimi, by może jakoś się dogadać? Czy, czy pan twardo prokuratura, wniosek, zawiadomienie i...
Ale ja mam się dogadywać?
Nie, czy pan chciał w ogóle jakąś debatę, jakąś...
Ale ja mam się dogadywać? Ja nie jestem, jak ktoś popełnia przestępstwo, to gdzie jest, jakby, jak ja mam się dogadać z kimś, w sensie o co?
No i jest pan działaczem społecznym. Myślałem tylko, że jakąś społeczną dyskusję pan zaangażuje. A tu jest dyskusja wokół już faktu, jakim jest pana zawiadomienie do prokuratury.
Tak, no proszę pana, no dzięki mnie się dyskutuje o alkoholu w Polsce. No to jest mój gigantyczny sukces. Oczywiście tam było więcej nas, ale to, że w ogóle o tym rozmawiamy, że nawet u pana, chociaż pan widać ma jakby swoje wyobrażenie na temat prawa w Polsce i tego, jak funkcjonuje sfera publiczna, nawet pan musi o tym rozmawiać, więc to jest ogromny sukces, tak?
Nie, ja nie muszę, ja chcę o tym rozmawiać.
Polacy piją alkoholu, Polacy piją, piją więcej alkoholu niż w P R L-u, tak?
To jest ta różnica.
My pijemy ogromne ilości tego alkoholu i, i bardzo dobrze. I akcyza w Polsce jest bardzo niska, dostępność alkoholu, liczba koncesji jest bardzo wysoka, to, że można handlować tym alkoholem dwa cztery na dobę, to są przecież skandaliczne rzeczy, tak? Reklamy piwa w telewizji, to wszystko powinno zniknąć, tak? I cieszę się, że ta dyskusja trwa i trwać będzie. Janusz Palikot jest osobą, która bardzo był, zaszkodziła dyskusji publicznej w Polsce. Już nawet nie mówię o tych, prawda, o tych starych sprawach, tak? Ale mówię o tym, co on zrobił nawet jeśli chodzi o promocję właśnie, nie wiem, małpek, tak? Jeśli chodzi o pro-, te picia alkoholu przed pracą, tak? Jeśli chodzi o promocję szampanów dla dzieci, tak? I tak dalej. No ten człowiek jakby autentycznie ma zapewne naprawdę tysiące alkoholików na, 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 na sumieniu, tak? Sprzedając swój, swój towar i, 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 i z nim dyskuto-, dyskusja, ja nie wiem, na czym ja mam z nim dyskutować. Janusz, przestań sprzedawać truciznę, Janusz, zacznij respektować prawo.
Znaczy, no po prostu, nie, no, no, że pan to widzi inaczej. Pewne zderzenie poglądów mogłoby nastąpić.
Ale jakie zderzenie poglądu? No ja, to ja, ja dbam o, No tak, ale jakby, panie redaktorze, jakby ja wypowiadam się, zrobiłem materiał o panu Januszu z, z rok temu na, na moim kanale na YouTubie i, i polecam wszystkim obejrzenie go.
No pan ma inny niż pan Janusz.
Potem zrobiłem kolejny materiał. Tak, Janusz Palikot to jest człowiek naprawdę, który jest no, postacią o bardzo czarnej przeszłości, tak? I, i, o, i, róż, i nie mówię już o, o śledztwach prokuratorskich, jeśli chodzi o majątek jego, majątek partii, która zni- ten majątek partii gdzieś zniknął, tak? O, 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 o inne rzeczy, tak? O, który bardzo często nie płaci swoim podwykonawcom, czeka do ostatniego momentu, trzeba to wymuszać te pieniądze, mnóstwo ludzi się poddaje po drodze, tak? Jest człowiekiem, który ma naprawdę ogromne zasługi w promocji, yy, prawda, najpierw skrajnej prawicy, potem z, prawda, no właściwie nie wiadomo czego, tak? I czym był ten ruch Palikota, tak naprawdę.
Ale to ja rozumiem, jeżeli pan robił swój materiał, który, jak rozumiem, miał obiektywnie pana zdaniem pokazać, no, paradoks tej całej sytuacji, to rozumiem, że obiektywnie pan też chciał dać możliwość wypowiedzi w tym materiale panu Palikotowi, czy było inaczej? Czy pan do niego nie dzwonił i nie chciał?
Ja nie jestem dziennikarzem, panie redaktorze. Dobra, kończmy. Pan powinien zaprosić Janusza Palikota.
Czy był to subiektywny materiał?
Pan powinien zaprosić, panie redaktorze.
Zapraszam, tak, dzwoniliśmy dzisiaj.
Ja czekam na pana rozmowę, ja czekam na pana rozmowę z Januszem Palikotem i mam nadzieję, że będzie odrobinę tak bardzo taka i, i, i taka ciśnio, cisnąca, ale w mądrzejszy sposób niż mnie, bo pan mnie cisnął nie tam, gdzie trzeba, naprawdę.
A czy pan weźmie udział na antenie?
No, znaczy, e, niech pan poczyta, sprawdzi jego te majątkowe rzeczy, niech pan sprawdzi to wszystko.
Nie, ja tylko, panie, ja nie zadawałem pytania. To nie była forma pocisku, tylko pytania.
Jakby to, jak on mówi o ludziach, o śmieciach ludzkich, o bezdomnych ostatnio mówi, no przecież to jest jakaś okropna postać, tak? Jest fetowany jako pieścio, pie, pieszczoszek salonu nie, e, i jest chroniony przez ten salon, jest chwalony.
Dobrze, a czy Jan Śpiewak weźmie udział w programie dwa, jeden na jeden z Januszem Palikotem w tym studio?
A, proszę pana, oczywiście, bardzo proszę.
Panie Palikocie, pani Palikot, zapraszamy. Dzwoniliśmy do pana, wiemy, że raczej jest taka szansa. Jan Śpiewak też weźmie udział. Może będzie to pole do popisu dla obu panów. Jan Śpiewak, socjolog i działacz społeczny, gościem Rozmowy Dnia. Bardzo panu dziękuję za poświęcony czas to i za te emocje, jakie tu dzisiaj z nas obu kipiały.
Dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki.
Dziękuję panu pięknie. Do zobaczenia.
Dzięki, pozdrawiam.
Ja państwa zapraszam na jutro. Widzimy się oczywiście po godzinie dwunastej na antenie News dwadzieścia cztery. Tyle na dzisiaj. Dobrego i spokojnego popołudnia. Do zobaczenia jutro po dwunastej. A za kilka chwil wiadomości z kraju i ze świata. Jeszcze będę z państwem do godziny piętnastej, a później na moim miejscu pojawi się Marcelina Bednarska. Widzimy się lada chwila w News dwadzieścia cztery.